Nice.
Widzisz mnie? Tak, dobrze, Brek. Cały ryj.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Ja się nie mogę śmiać, przestań się.
Widzisz mnie?
Ta, jeszcze kurtka. Co ty się odwalił, Brek?
Widzisz mnie? <laughs> Widzisz mnie?
Daj swoje.
Widzisz mnie? Sion, Sion puścił w, dru w drugą stronę swoje gówno.
Kurka!
Co taki agresywny kolego?
O ja, będzie zdjęcie. No złoty jeżu.
O! Ty czemu tyle bije z tobą? Co jest unrwa twoja mać? Widzisz mnie?
I haven't been to many places, though I might as well like this one.
Widzisz mnie?
Ja pierdolę.
<laughs> Widzisz mnie?
Ta jedna dziewczyna, która nie wypaliła kariera tiktokerki.
Widzisz mnie? Sion. Widzisz mnie? Nie mam many już.
Ja się nie mogę trafić w, klik, w, klik, w klikadło.
Nie, nie mam many, moja mana. Widzisz mnie?